Ah, mi amor.
Jesteś na pewno mega spedalony, nie?
Kurwa, głowa nie eksplodowała i te kurwa oczy rozjebane.
Ty się napompujesz od tego teścia, pękniesz, kurwa, łeb. Chcę tutaj kozaczyć, bo różnica wagowa jest dosyć spora. Tak ci łeb
Przygotowałem się na twoje kurwa.
Wiesz, z czego słynął Ken?
Z tego, że dupy na niego leciały?
Ken słynął z tego, że nie miał nic w majtkach. No i super.
Nie wiem.
Wypowiedzieć na temat jego wyglądu, każdy chyba widzi, nie?
Jestem od ciebie ładniejszy. Kupiłem sobie potrójną szczękę, to pomogło mi umiejętności tutaj Krystiana, nie? W żadnym stopniu nie jestem w stanie mi zagrozić.
Walczą obo.
Wykorzysta, poszedł do końca.
Nasze dzieci.
Krycha, teraz wszystkie oczy są zwrócone w twoją stronę. Po świetnej walce na jedynce i brutalnej kontuzji, która wyeliminowała cię z walki na dwójce, świat chce zobaczyć, jaką formę zaprezentujesz na trzeciej gali.
Plan jest na przygotowania dwa razy dziennie treningi. Dosyć jestem mocno bity w smoku. Wydaje mi się, że będzie coś pokazać. Zobaczymy coś więcej niż zwykłą klepaninę jak pod sklepem. O ile tam mój przeciwnik coś się przygotuje. Z jego poprzedniej walki.
Z nim raczej tam nie chcę nic się cisnąć, jest tu jedna pała, kurwa. Jebać ciebie, ty kurwa, pało jebana, nie?
Dostajesz już fronta na klatę, mele na ryj.
Stój, stój, siadaj, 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 siadaj.
Ci udowodnię.
Siadaj, siadaj, siadaj.
Jest to pojedynek dwóch panów z programu Ex na plaży. Zobaczymy.
Jest skupiony. Tak, Ruby nie pozostaje dłużny.
Ruszył, ruszył, ruszył. Agresywnie ruszył do przodu. Tym celem wchodzi na boki, uderza.
Są takie ładne wymiany. No, wbrew pozorom. I poszli na wymianę ostrą. Jest wymiana pod siatką. Presję wywiera Ruby.
Mamy clinch, obraca go.
I kolano nokautujące. Nie, nie.
Nie, walczy dalej. Sędzia przerywa.
Jest nokaut, ale zgłasza protest Ruby. Było uderzenie w kość.
Nasze dzieci.
Za niedługo będzie takie przykre zderzenie z rzeczywistością dla ciebie.
Dzisiaj się zastanawiałem nad tym, co ty powiesz po tej walce, jak tak dostaniesz pizdę ode mnie. Mam nadzieję, że zamkniesz się już w chacie tam u siebie i będziesz grał do końca życia w tą tibię.
Jestem kumaty chłopak w przeciwieństwie do ciebie, więc...
Naprawdę? A myślałem, że tylko od starych babci ściągasz i G-Shocki kupujesz.
No, tak, tak.
Satyrą. Faktycznie ludzie niskiego intelektu, tacy jak ty, właśnie to łyknęli. Mogę iść nawet do pracy, bo ciebie chyba nie przyjmą wszędzie.
Słuchaj, ale jak wiemy, Mortalcio nie był pierwszym twoim wyborem. Organizacja zaproponowała ci szewca.
Nie no, to w ogóle śmiech na sali jest.
Ty słuchaj, śmieciu, ty jesteś bez brody, jesteś jak krowa bez ogona, wiesz, chłopy bez brody są jak krowy bez ogona.
Zamknij pizdę! Zamknij, kurwa, pizdę! Zamknij pizdę! Miałeś swoją część, kurwa?
I to jest dla ciebie takie przesłanie. Tak wyglądasz jak teraz,
Zamknij pizdę!
Koniec, koniec.
jakbyś bez majtek.
Pizdę, bo tu nikt się nie odzywa, kurwa, poza tobą, patałachu! Zamknij pizdę! Zamknij pizdę, kurwa, Don Kasia!
Dobra, czekajcie chwilę. Na razie pytanie.
Na chuj się odzywasz, twoja konferencja, wypierdalaj, atencjuszu!
Dobrze, koniec, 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 Krycha.
A jak nie, to chodź!
Już Już koniec.
Patałach jebany. Menel, kurwa, z żabki. Kupił te pas, kurwa.
Krystian, Krystian, uspokój się już. W urywku trailera, który za chwilę zobaczysz, przygotujmy fragment materiału.
Atencjuszy szukających problemów w domie jest coraz więcej, ale pierwszy był Kasjusz i to na ciebie czekam najbardziej.
Czy oprócz, według statystyk, jesteś jednym z najlepszych zawodników? Tym bardziej, że relacje z Mortalcią chyba macie gdzieś tam zdrowe, nie?
Prześledziłem jego kanał na YouTubie, fajny content. Nie chłopak taki, którego nie da się nie lubić, bezproblemowy, więc...
Ale zdajesz sobie sprawę, że on w ogóle nic pozytywnego nie powiedział o tobie, a ty mu dupę liżesz. Serio, nie, bo tak zauważyłem, naprawdę.
Lizać dupę to ty możesz tam team siusiakowi <laughs> całemu.
No nie mogę, nie mogę.
Ale może lubi.
Takich rzeczy nie robię właśnie.
A skąd wiesz? Jak ci woda schodzi, to wiesz.
<laughs> Jak skąd wiem?
To
Może lubi.
Bo mam
mamy nowy content.
Popej, Popej.
świadomość swojego ciała, wiesz? Nie to co ty. Dlatego
Ej, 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 ej!
Wypierdalaj stąd z pokoju już!